Cześć, witajcie na kanale FACHOWIEC TV. Dzisiaj będziemy montować dzwonek bezprzewodowy.
Wow!
Chociaż montować to chyba za wielkie słowo. Fachowiec ma już paczuszkę, 50 zł z przesyłką, najtańsza chińszczyzna.
LOL!
Zaraz zobaczymy, co tutaj jest, co mamy. Plan na dzisiejszy odcinek jest taki, że w pierwszym etapie zamontujemy stary, który wyląduje w koszu, bo odmówił posłuszeństwa. W drugim zamontujemy to. Zobaczymy, czy będzie chodzić. Zobaczmy, co mamy w tej naszej paczuszce. Jest i dzwoneczek. Folię zaraz wyrzucamy. Ładny. Wsadzi się do prądu. Będzie chodzić. W ogłoszeniu napisali, że to do 300 metrów będzie działać. Kogoś chyba troszkę fantazja poniosła, jakiegoś Chińczyka. Ale fachowiec potrzebuje kilka, a nie kilkadziesiąt czy kilkaset, będzie chodzić. Tu mamy chyba wybór melodyjki, tu chyba głośność. Później przetestujemy, albo już przetestujemy. Dobra, zobaczmy, co tu jest dalej. Musi być jakiś włącznik przecież. Jest i włącznik. Jak zwykle folijka na bok. O, nawet bateria załadowana. Fachowiec jak zwykle chciałby to sobie otworzyć. Jest bateria. Ciekawe, do czego ta sprężynka tutaj. Nieistotne.
What the fuck was that?
Tak to wygląda. Co tu jeszcze? Metody instalacji, instrukcja po polsku. Fajnie. Można montować poprzez wkręty i za pomocą taśmy dwustronnej. Fajnie. Fachowcy instrukcji nie czytają. Co tu jeszcze? O, kuchnia, jaki wkręt. Olbrzymi.
What the fuck?
Jakaś naklejka. Proszę dzwonić. I tu taśma dwustronna. Fachowiec już taśmy nie będzie używał. Chcę to przykręcić do furtki. Więc to też nam niepotrzebne. Ale zobaczmy chociaż, czy on działa. By się nie okazało, że zamontujemy, a tu ząg. O matko.
Jadowity jest strasznie, ale chodzi. Działamy. Tak wygląda nasz stary dzwonek. Demontaż polega na tym. To trzeba ściągnąć. Fachowiec to na taśmę przywalił. O matko. Oj, fachowcu, na coś tyle tej taśmy dało. Taśma niby trzyma, a i tak fachowiec dwa razy to podklejał, bo spadało. Także z tą taśmą to tak różnie. Deszcz, słońce, śnieg. W końcu puści. O matko. Wyszły flaki. Teraz trzeba to jeszcze uzrywać. Oj, fachowcu z twoimi taśmami tam. Kręta, a nie taśmy. Ale fachowiec się tu pobawi sam. Działamy z nowym dzwonkiem. A to kubeł. Montujemy nasz dzwonek na furtkę. Tylko gdzie go tu walnąć teraz? Tu? Czy może tu lepiej? Bo był trochę zasłonięty, ale niewidoczny. No, chyba tu go dziebniemy. Czy tu? Nie. Tu jest w sam raz. Na niego miejsce znalezione. Będzie dobrze. Wkręcamy to na wkręty. Bo z tą taśmą, tak jak mówiłem, różnie. <laughs> Jak byłoby zasłonięte, nie padałoby na to, to pewnie by trzymało. Ale tutaj działają wszystko, co możliwe. Tak, mocujemy. Za pomocą czego? No te wkręciki, co były oryginalne, to nie bardzo. Blachuwa. Trzeba się przywiercić, trzeba by wiertła używać, ale fachowiec znowu idzie na łatwiznę i <laughs> używa wkrętów z wiertłem. Chyba pójdzie. A jak nie pójdzie, no to pójdziemy po wiertła. Tak one wyglądają. Dobra, wiercimy, bo zimno dzisiaj. Fachowiec drugą bluzę ubrał i tak mu zimno. Jedziemy. Oby się udało przewiercić przez tą blachę.
Trzyma się jak nic. Jeden wystarczy. Nikt z tego nie będzie strzelał. Czołgiem po tym jeździł. Zakładamy ten dzwoneczek. Cyk, cyk. Robota wykonana. Teraz jeszcze idziemy włożyć ten dzwonek do prądu. Najlepiej gdzieś tam najbliżej drzwi, żeby nie miał za wielu przeszkód. Wystarczy jedna mu ściana. I będziemy testować, czy działa. Szukamy gniazdka najbliżej drzwi. Tutaj fachowiec ma najbliżej drzwi. Montujemy. Fachowiec zawsze chciał mieć takie montaże. Cyk. I zamontowane. Jeszcze tylko kilka testów po robocie. Ostatnie testy. Nadusimy kilka razy. Jak któryś z mieszkańców się zdenerwuje, znaczy, że dzwonek działa. <laughs> O, już młody fachowiec pokazuje, że dzwonek działa. Także robota wykonana. Kończymy, bo zimno. Wszystko na dziś. Będę wdzięczny za lajka, subskrypcję. Trzymajcie się. Cześć.